Jakieś e, takie rybki. Rysujemy, malujemy znaki. Kolorujemy. Dobra, to jest bardzo fajne. Ta aplikacja jest mega fajna. Ona, jak jechaliśmy na wakacje, bo jestem ogólnie teraz na wakacjach w Chorwacji, to jak jechaliśmy, to przez to, że wysłałem mojej babci. Z dziadkami jedziemy, w swoim mojej babci tu I ona nam tu nie pozwoliła grać. Siema, ciocia. to malutki, nagle na tuba. I jak maluję. Prawidłowie, to była moja rzecz. sebuah Te ya cuca morir a macam No te voy ya chucha, Dobra, jeszcze się rozejrzę. Aha, to ostatni już będzie. Tu nie ma takich małych elemencików, których ja bym mógł nie zobaczyć. 101? Poczekajcie, to ile tu tego jest? 105? Ja dopiero jestem na siódemce. Uh -huh. No jak wiecie się mam tu znaleźć No jest czemu ja tego nie widziałem tego plijew na dole jakiś I tak mnie maluję. Topa. Nie no twój, ja tak nie mówię tak topa. A to w krzakach chodzą. Nie, nie słyszeliście? A w krzakach. Jestem na dworze teraz. I chodzą tam jaszczurki. Takie ładne zielone. W ogóle polecam Wam Chorwację. Bardzo fajny kraj. Jest cieplutko. Nie wiem jak tam w Polsce. A nie, my jesteśmy z dziadkami. Nie wiem czy to się mówiłem. Przepraszam za to. Mam chrypę dzisiaj. Piąc jestem dokładnie, jest godzina 8.38. Wstałem sobie mój dziadek, robi Tom. Kanapki na śniadanie, A moja ciocia komplet, który słyszeliście, to mu pomaga. A dobra, ignorujcie te cykady, jak słyszycie je tam w tle. I przepraszam za nie, ale nie wiem, czy je słyszycie. Od razu przepraszam. No kurde Widzowie Tu tego nie ma Dobra klikamy to Dobra widzowie Jesteśmy Mamy dwa za reklamę tak. Więc dobra Pokażę, czego chyba użyję tej podpowiedzi. No to jestem głupi jak na to łeb. serio na to mi mizu. No serio, ja tego nie widziałem. To no, Jezus. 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 Jestem głupi. Dobra, tego malujemy tutaj. Tu, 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 tu. No I przecież tego tutaj nie ma. No ludzie. Dobra, przejdź. Jest. Dobra. Nie, to nie było ostatni. Dobra, może jeszcze koło rybki gdzieś będzie. Dobry, ja mam na telefonie. Mój brat leży jeszcze w łóżku. Jeszcze, ale gra w łóżku. Ja się już ubrałem i leży na leżaku Przed naszym prywatnym basenem w Chorwacji, w domku. Mamy prywatny domek. No, no to mogliście słyszeć dla moją babcię, bo oni są w domu. Ona się tak też dziwnie. No a jak to starsi ludzie. No bo ona nie wiem ile ma lat. A jest dużo. A ja wolę bardziej od niej i mojego dziadka. On jest lepszy. No co jest? To ja przyklej. To Dobra, to powiem, że babcia. przylazła tutaj. Pytałaś o jej japonki I czy Filip już wstał. Tak, wpadajcie, <laughs> wpadajcie na kanał do mojego brata, on tam nagrywa w, na bardzo fajne rzeczy, lepsze niż ja, na znaczy on tak uważa, no ja też tak troszeczkę, on jest starszy ode mnie chyba, ja mam osiem, a on ma dwanaście. Nie, ma 11. Tak ma 11. Tu jestem z bratem, z osobą, z ciocią, babcią i dziadkiem. Jak z, z ciocią dotarli przylecieli, a my przyjechaliśmy autem kilka dni po tym jak my przyjechaliśmy. Jakbyście chcieli wiedzieć, wiedzieć ile się do Chorwacji jedzie, to się dwa dni. Co ja tu zwiąłem Jestem są głupi? Na 19 czemu ja tu zmieniłam? A pewnie mi się samo zmieniło, jak sięgam, <laughs> ja żeby się pomalować. Ja Widzowie, byłem na świecie, już i już sobie <laughs> tu pomal... <laughs> A, pomalowałem. No nie chwila nie, to było mało, ale nie było. Dobra, to. Gdzie by skończyliśmy? To 27. Przepraszam za to. A man cutter, straszna. Bo... a Oni tam możecie ich jeszcze słyszeć w tle. No, bo w tym skąd jestem? Poczekajcie. Dobra widzowie. Dobra, widzo, Dziadek, Dziadek wie. mnie wołał. <laughs> I powróciłem Musiałam jeszcze wypić herbatkę. Ale pyszna jest herbata. Polecam Wam na brzuch Ale nie, nie, nic boli. Tylko tak mówię. Że jest dobra. No, no kurde co a tu malowałem to tego pączówka wiecie? on był za trudny, więc go nie pomalowałem No co, się Jezu co aha co to jest za reklama dobra malujemy to no kurde jestem głupi jakiś